Na gali Budwelt Boxing Night w Łomiankach spotykamy Michała Żeromińskiego. E, Michał, za nami kilka pojedynków. Jak Ci się podoba e, dzisiejsze, jak Ci się podobają dzisiejsze pojedynki?
No, na razie były dwie walki tylko, ale zaimponował mi Adam Balski. E, Bardzo dobrze wyszedł spokojnie, kontrolował lewą ręką, uderzył prawy, prosty, lewy sierpowy i po walce.
Ostatnio się często widujemy, jako, widuję Ciebie jako w roli kibica. Ostatnio w Białymstoku, dzisiaj w Łomiankach. Co się dzieje? Miałeś pod koniec roku wyjść na ring, boksować, a Ty nadal odpoczywasz.
Czy no miałem boksować na tej gali, byłem nawet na plakacie, ale e, ja albo e, Marcin Brzeski, ale gala jakaś tam wyskoczyła, wiadomo, że miała być w styczniu. No i e, Mariusz zdecydował, żebym zaboksował e, w Radomiu, tutaj odpoczął. E, później gala się przesunęła, bo termin ma być dopiero chyba dwudziestego lutego, a z kolei Marcin Brzeski odpadł, bo jakąś kontuzję miał, no i miałem skoczyć na jego miejsce, ale już za późno było, bo dziesięć dni się dowiedziałem przed pojedynkiem i po konsultacji z dietetykiem doszliśmy do wniosku, że jednak nie ma sensu, zresztą żadnych sparingów nie miałem, także yy, no odpuściłem tą walkę i szykuję się na dwudziestego lutego.
Czyli na dzień dzisiejszy możemy powiedzieć, że z tym twoim kciukiem jest wszystko w porządku, jesteś w pełni zdrowy?
No tak, już jeszcze wcześniej takie nie miałem pewności, troszeczkę już jest pewność, wszystko praktycznie robię tym kciukiem, także w boksowaniu w ogóle mi nie przeszkadza.
Jaki jest twój na dzień dzisiejszy status treningowy? Trenujesz, odpoczywasz, nie wiem, co teraz robisz?
Nie no, w, w tym momencie trenuję tylko, także, także na razie się skupiam, w ogóle nie, nie, nie pracuję, do walki, do walki będę się skupiał tylko i wyłącznie na treningach.
Czyli jest tak, jak chciałeś, żeby było, tylko boks, bo wcześniej godzinami pracowałeś i gdzieś te treningi były nieraz po nocy. Teraz masz ten komfort, że możesz się zająć tylko i wyłącznie boksem.
No tak, zmieniło się dużo, teraz pracuję z dietetykiem Albertem Ciesielskim, no inaczej już moja sylwetka zaczyna się kształtować, dużo przytyłem, naprawdę dużo przytyłem po, po tej kontuzji, waga już zeszła, prowadzę też, współpracuję też z trenerem Kubą Szyszką, robię zajęcia siłowe, także fajnie to wygląda, na razie boks robię z tatą, także super. W, na początku przyszłego roku mam jechać do Dzierżoniowa na taki obóz yy, typowo siłowo-wydolnościowy, pobiegać troszkę po górach, bo ostatnio na obozie byłem takim yy, zimowym w dwa tysiące dziesiątym roku, także dawno. No i do tej walki przygotowuję się, no jest pełna profeska, wreszcie, wreszcie właśnie tak jak mówiłeś, nie pracuję, sam trening, trenuję raz, dwa razy dziennie, zależy, zależy jaki jest dzień, jak się czuję, także wszystko jest okej, oby tak dalej było.
Jaki był dla ciebie ten rok? Ta pierwsza połowa była dobra, ale druga przez tą kontuzję, której nabawiłeś się podczas czerwcowej walki w Ostrowcu Świętokrzyskim, sprawiła, że ta druga połowa roku była dla ciebie chyba no, no niezbyt udana.
No w ogóle ten rok zaliczam do, nie zaliczam do udanych, no, dwie walki zaboksowałem tylko yy, i to miesiąc po miesiącu, także no, praktycznie rok stracony, ale, ale z drugiej strony mentalnie, może tak powiem, dorosłem, bo no mówię, i podejście całkowicie mi się zmieniło, yy, wiele rzeczy też spraw prywatnych, yy, to jest wszystko, wszystko jest na plus. Także no, niby rok stracony, ale z drugiej strony to nie jest yy, stracony rok.
A jakie cele sobie stawiasz y, na ten dwa tysiące szesnasty?
No mam w lutym właśnie jakiś pas zaboksować, nie wiem jeszcze jaki do końca, ale na pewno jakiś tam, yy, no nie za mocny wiadomo federacji. Yy, później zobaczymy, zobaczymy co tam będzie. No chciałbym yy, zaboksować jeszcze ze dwie walki w Polsce z jakimiś zagranicznymi zawodnikami, żeby troszkę innego stylu było i no i nie wiem, może za granicą, za granicą coś spróbować, bo też już latka lecą i nie ma, nie ma co hodować tam yy, tego bilansu, żeby tam było dwadzieścia pięć do dwóch czy coś, tylko, tylko jechać i próbować szansę, bo jest możliwość, yy, patrzę na, na te niektóre walki, to lokalni faworyci, no, że tak powiem, są słabi, sędziowie im pomagają, ale no, czasem można sprawić niespodziankę.
Czy to, że w lutym zaboksujesz o pas y, i w swoim rodzinnym mieście, to cię jakoś dodatkowo nakręca?
No na pewno, każdy się pyta zresztą bo, o, o, o walkę, bo słyszą, że, że w Radomiu jest gala, każdy mówi, że przyjdzie, także no, no na pewno to napędza. W Radomiu boksowałem jedną zawodową tylko walkę, ale to było w takim, w takiej dyskotece, że tak powiem. I to nie było zaliczone jako walka, bo to było jako sparing liczone, bo tam co, coś tam było nie, tam, nie tak z tymi przepisami, bo sędziowie byli z Niemiec, także mówię, pierwszy praktycznie występ jako zawodowca w Radomiu i motywuje mnie to niesamowicie.
Dzięki wielkie za rozmowę.
O, dziękuję również.